Czym jest biznesowe wykluczenie cyfrowe?
Biznesowe wykluczenie cyfrowe to zróżnicowanie pomiędzy przedsiębiorstwami w wykorzystaniu profesjonalnych narzędzi informatycznych. Patrząc z punktu widzenia gospodarki, może stanowić wąskie gardło w rozwoju.
Jak wygląda sytuacja biznesowego wykluczenia cyfrowego w Polsce?
W Polsce zróżnicowanie występuje pomiędzy dużymi przedsiębiorstwami a małymi i średnimi firmami. Dziś duże korporacje wiedzą, że bez zastosowania profesjonalnych narzędzi informatycznych nie da się skutecznie zarządzać i konkurować na globalnym rynku. Mają opisane procesy, a zarządzanie wspierane jest zaawansowanymi narzędziami informatycznymi. Menadżerowie tych korporacji rozumieją, że bez zastosowania tych narzędzi nie mogą skutecznie zarządzać swoimi przedsiębiorstwami, a zatrudnieni pracownicy wiedzą, jak z tych narzędzi korzystać.
Jakie są objawy i przyczyny wykluczenia cyfrowego w małych i średnich przedsiębiorstwach?
Większość przedsiębiorców z tego sektora nie korzysta z narzędzi informatycznych w zarządzaniu i może co ważniejsze, nie widzi takiej potrzeby i nie ma świadomości korzyści z tego wynikających. Często przedsiębiorcy nie rozumieją, że nie wystarczy kupić komputery, zainstalować oprogramowanie, żeby ich firma była zinformatyzowana. Po to, by ich przedsiębiorstwo naprawdę było zinformatyzowane, muszą wiedzieć, jakich narzędzi informatycznych potrzebują w swoim biznesie i jak z nich świadomie korzystać. Jest to niezwykle ważne, bo jak mówią autorytety, następna rewolucja wydajności leży w świadomym wykorzystaniu informatyki w zarządzaniu.
Czy bez nowoczesnych systemów informatycznych możemy funkcjonować we współczesnym świecie?
Wykorzystanie narzędzi informatycznych w procesowym zarządzaniu firmą porównać można do systemów GPS, z których coraz częściej korzystamy, podróżując samochodem. Bez nawigacji oczywiście możemy dotrzeć do celu, ale wcześniej musimy sobie tę podróż bardzo dobrze zaplanować, przejrzeć mapy, atlasy, a w czasie podróży koncentrować się na tym, czy poruszamy się zgodnie z planem. Bardzo podobnie jest w przypadku prowadzenia firmy. Mamy wybór pomiędzy ręcznym sterowaniem a automatyzacją procesów i wykorzystaniem narzędzi informatycznych. Jednym z takich narzędzi jest usługa szok.
Jesteśmy w głównym panelu usługi szok, zalogowani jako prezes, czyli osoba mająca dostęp do wszystkich dokumentów i zdarzeń w firmie. Po lewej stronie znajduje się menu główne, czyli lista wszystkich funkcji usługi. Zobaczmy rejestr dokumentów. Gromadzimy w nim wszystkie dokumenty, które wykorzystujemy do pracy w przedsiębiorstwie. Zobaczmy, czym zajmowała się Dorota Skalska w pierwszym tygodniu czerwca 2010 roku.
Zajrzyjmy także, jakie informacje są dostępne w rejestrze kadr. Zarządzamy tutaj danymi pracowników, ich urlopami, delegacjami. Mamy zgromadzone informacje o zwolnieniach. Zobaczmy, czy na prezesa czekają wnioski urlopowe do zatwierdzenia. Sprawdźmy wnikliwiej moduł ważny dla każdego przedsiębiorcy – rejestr finansowy. Wejdźmy jeszcze raz w rolę prezesa, aby sprawdzić, czy czekają dziś na zatwierdzenie dokumenty finansowe, na przykład faktury kosztowe. Po wykonaniu wszystkich czekających na prezesa czynności i zadań wskazanych przez szok, pozostaje mu już tylko sprawdzić w module poczty rozkład dnia. Jak powstała idea projektu szok?
Koncepcja szok powstawała 9 miesięcy. To były spotkania, dyskusje, gromadzenie materiałów, rozmowy z przedsiębiorcami. Postawiliśmy sobie cel: stworzenie narzędzi dla przedsiębiorców, które dostarczą wiedzy i pomogą w zarządzaniu firmą, jednocześnie będą dla nich dostępne bez ponoszenia dużych kosztów.
W jaki sposób była tworzona tak zaawansowana platforma pomocy dla przedsiębiorcy?
Projekt budowy usługi szok, wspierany ze środków unijnych, trwał 2 lata. W pierwszej fazie przeprowadziliśmy badania ankietowe w małych i średnich firmach. Następnie doświadczeni konsultanci przyjrzeli się, jak funkcjonują polskie przedsiębiorstwa, wykonując w nich przeglądy procesów i organizacji. Z tych materiałów po weryfikacji powstały zoptymalizowane modele organizacyjne dla 4 typów firm: usługowej, produkcyjnej, handlowej i wielofunkcyjnej. Teraz pozostało tylko zamienić modele teoretyczne na usługę dostępną przez internet.
Na czym polega innowacyjność szoku?
Szok to suma wiedzy i doświadczenia twórców, konsultantów i użytkowników wsparta nowoczesną techniką. Wykorzystuje nowoczesny model biznesowy zastosowania informatyki. Firma nie musi wydawać pieniędzy na budowę własnej platformy informatycznej, może skorzystać z rozwiązania w tzw. chmurze, płacąc tylko za to, czego używa. Dodatkowo uzyskuje nieocenioną bazę wiedzy, co jest dużą innowacją.
Zobaczmy, jak można skorzystać ze szkolenia e-learningowego w usłudze szok. Przez szkolenie poprowadzą nas pracownicy przykładowego średniego przedsiębiorstwa.
Sprawdźmy, o jakie tematy możemy poszerzyć swoją wiedzę, zgłębiając lekcję pierwszą. Nowoczesne metody zarządzania. Porównajmy metody zarządzania małą i dużą firmą. Sprawdźmy, co oznacza kompleksowe zarządzanie jakością oraz Six Sigma. Nauczmy się, jak planować strategię firmy oraz czym jest analiza SWOT i na ile jest ważna struktura organizacyjna firmy. W trakcie szkolenia odpowiadamy na pytania testowe, co pozwala na znacznie szybsze zapamiętanie informacji. Na końcu każdej lekcji możemy sprawdzić swoje wyniki. W przypadku wątpliwości możemy zawsze skorzystać z pomocy. Szkolenia to tylko część bazy wiedzy dostępnej w usłudze szok. Najważniejsze jest wdrożenie firmy w zarządzanie procesowe. Do czego przedsiębiorca potrzebuje zarządzania procesowego?
Wielu przedsiębiorców zadaje sobie pytanie, jak usprawnić działanie własnej firmy. Co zrobić, żeby większość czasu móc poświęcać na pracę z klientami, szukanie nowych możliwości, rozwijanie własnego biznesu. Jak ograniczyć zaangażowanie w powtarzalne, dobrze przygotowane, ale i czasochłonne czynności związane z prowadzeniem firmy. W jaki sposób zapewnić jakość pracy. I tu z pomocą przychodzą nam dobrze przygotowane i dopasowane do potrzeb firmy procesy biznesowe.
W jaki sposób zarządzanie procesowe usprawnia działanie przedsiębiorstwa?
Zarządzanie procesowe pozwala uporządkować pracę, mierzyć jej wyniki, ciągle udoskonalać firmę. Procesy są przewodnikiem zarówno dla nowych, jak i doświadczonych pracowników w wykonywaniu codziennych obowiązków.
Jak szok wykorzystuje zarządzanie procesowe?
Szok dostarcza przedsiębiorcom wzorców. Są to procesy zoptymalizowane dla danego typu firmy. To również struktury organizacyjne wraz z opisem stanowisk i obowiązujących dla nich wymagań i kwalifikacji. To także wzory dokumentów, jakie są niezbędne w codziennej pracy. Wszystko to można modyfikować na potrzeby własnej firmy, a następnie wdrożyć, posiadając jedynie komputer z przeglądarką i dostępem do internetu.
Usługa szok pozwala na skorzystanie z przygotowanych przez ekspertów opisów procesów dla czterech rodzajów firm. Dla firmy wielofunkcyjnej mamy zdefiniowane typowe procesy opisujące działanie takiego przedsiębiorstwa. Prześledźmy proces wymiany towaru będący częścią zoptymalizowanego procesu obsługi reklamacji w przedsiębiorstwie wielofunkcyjnym.
W proces zaangażowane są dwa działy firmy: logistyka i magazyn. Do obowiązków magazyniera należy realizacja zamówienia na podstawie wcześniej wystawionego dokumentu WZ, przyjęcie wadliwego towaru do magazynu i wystawienie dokumentu PZ, komplementacja towaru, załadunek. Do obowiązków logistyka należy zorganizowanie transportu. Pokażmy też, jak wyglądają wzorcowe dokumenty WZ i PZ. Ich wzór również dostarcza nam baza wiedzy usługi szok. Ten i wiele innych procesów jest łatwiej zaimplementować, korzystając z wzorców stworzonych przez ekspertów. Dlaczego zdecydował się Pan na wdrożenie w firmie usługi szok?
Telekomunikacja Bliżej jest operatorem telekomunikacyjnym z ofertą skierowaną przede wszystkim do klientów biznesowych. Kompleksowa oferta świadczonych przez nas usług wymusza stosowanie profesjonalnych rozwiązań. Szok właśnie taki jest. To wiele rozwiązań w jednym. Zapewnia bazę wiedzy, jest jednocześnie programem finansowym, programem zarządzania kontaktami z klientem, systemem obiegu korespondencji w firmie. Niewiele jest takich rozwiązań na polskim rynku. Nie bez znaczenia jest również bardzo konkurencyjny wobec innych koszt korzystania z tego systemu.
Czy usługa w chmurze, czyli Software as a Service, jest przyjmowana przez zespół bez zastrzeżeń?
Działy firmy, w których szczególnie ważna jest poufność danych, były ciekawe rozwiązaniom gwarantujących. Okazało się, że poziom zabezpieczenia informacji spełnia najwyższe wymagania w tym zakresie. To rozwiało wszelkie wątpliwości.
Jakie Pan widzi zmiany w przedsiębiorstwie po wdrożeniu zarządzania procesowego będącego częścią usługi szok?
Bez wątpienia zarządzanie procesowe usprawniło funkcjonowanie przedsiębiorstwa na wszystkich jego szczeblach i we wszystkich działach. Jasny jest podział zadań i kompetencji. Bardzo przejrzysty jest obieg korespondencji i informacji. Najważniejszy jest jednak czas, który przy dobrze funkcjonujących w firmie procesach jest optymalnie wykorzystywany, a czas to pieniądz.